My pracowaliśmy dosyć długo z International Project Finance Association nad przygotowaniem e, takiego spotkania dotyczącego energii odnawialnej i wydaje się, że trafiliśmy w absolutnie najlepszy moment.
Energetyka odnawialna znajduje się teraz w centrum uwagi. W związku z tym powstaje dużo pytań, pytań inwestorów co do przyszłości regulacji, pytań, jak sfinansować inwestycje. Dlatego razem z mBankiem oraz I F P A doszliśmy do wniosku, iż jest to dobry moment, żeby tego typu event zorganizować.
Rozmawiamy o tym, jak wyglądają dzisiaj projekty w energetyce odnawialnej, a przede wszystkim jak będą wyglądały za parę lat. Korzystamy też z doświadczeń między innymi Commerzbanku w zakresie finansowania farm na morzu, których jeszcze w Polsce nie mamy.
Offshore jest bardzo popularnym tematem na Morzu Północnym i wiele projektów zostało już na Morzu Północnym zrealizowanych. Wszyscy oczekują w najbliższych latach szybkiego rozwoju w Polsce i w Europie Środkowej farm wiatrowych na morzu.
Doświadczenie zebrane na Morzu Północnym pozwoli rozwijać, moim zdaniem, projekty na Bałtyku zdecydowanie szybciej, minimalizując ryzyka. Niemniej jednak legislacja i pewne uwarunkowania prawne znacząco mogą wydłużyć ten proces.
Te regulacje dopiero są tworzone. W tej chwili powstaje tak zwana ustawa offshore'owa, czyli ustawa, która będzie regulować w szczególności i przede wszystkim system wsparcia dla tego typu inwestycji i kilka innych elementów, na które czekają, liczą inwestorzy.
Jesteśmy w mBanku silnie nastawieni na finansowanie zielonej energii, a w szczególności farm wiatrowych i farm fotowoltaicznych, a w przyszłości także farm na Bałtyku.
Są też wszelkie widoki i szanse na to, że projekty dotyczące budowy morskich farm wiatrowych będą w Polsce projektami realizowanymi w modelu Project Finance.
Mnie dzisiaj bardzo pozytywnie zaskoczyło, ile jest pozytywnej energii wokół finansowania projektów wiatrowych i projektów solarnych. I myślę, że to jest świetny prognostyk co do rozwoju tego rynku w Polsce.